Jedna pani poprosiła mnie o nakręcenie filmu z tobą. To jest Miluś. Zobaczcie, jaki już jest duży. Bardzo ładny jest ten kucyk. Taki proszkowany, troszeczkę dziki. Wszystkie jesteście troszkę dzikie, tak. To jest taki specjalny padok, gdzie stoją takie podrośnięte źrebaczki ogierków i jakieś takie konie, które podejrzewamy, że są wnętrami. <laughs> Tak jest z Milusiem właśnie też. On jest podrośnięty źrebaczkiem, ale jest jakaś tam mała szansa, że może kryć z efektem <laughs> zamierzonym, także tutaj trzymałem takie konie podejrzane pod tym kątem, nie? On jeszcze jest za mały, żeby go wykastrować. Ale tutaj z ogierkami może stać sobie i z takimi jakimiś konikami, które może są ogierkami, albo może są tentrami. Chodź, pokaż, jak jesteś ładny. O, tutaj też stoją. To tych akurat pamiętam. Filipek i Kłębuszek tu stoją. One długo stały w stajni na leczeniu, a zobaczcie, teraz już wyzdrowiały. I tutaj sobie na tym padoczku chodzą. Ty to jesteś chyba Kłębuszek, a ten drugi to jest Filipek. Podobne jesteście. Też trzymacie się razem. <laughs> Może macie jakieś też wspólne geny. Nie wiadomo, co tam się wydarzyło w przeszłości. Podejdziecie tutaj do mnie. Nie, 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 bo wy jesteście dzikie. Nie chcecie, żeby was też łapać. Boicie się, że pójdziecie znowu na zastrzyki do stajni. O, tutaj jest cały czas akcja, dlatego ten padok ogrodzony jest, zobaczcie, taką normalną siatką. Bo jakby to by był taki zwykły pastuch, jak jest tam za płotem, to może mogłyby te konie podczas walk ulicznych pouciekać. No. Widać, że konie już mają letnią sierść, króciuteńką. Nie pamiętam tak na wyrywki wszystkich imion, bo tutaj ten padok jest na końcu. Ciebie to pamiętam, bo tu masz taką fajną grzywkę. Chyba byłeś na leczeniu w stajni. Nawet ostatnio. Coś tak mi świta. To jest Filipek i Kłębuszek. Tam Miluś w te kropeczki, to też go rozpoznaję. Zresztą sprawdziłem sobie, bo pani poprosiła o film z nim. A was wszystkich to nie rozpoznaję. Nie rozpoznaję tak na ten. Musiałbym posprawdzać. Także tutaj jest takie ogrodzenie porządne. No.
No i tak, niektóre muszą stać po prostu z boczku, bo inaczej by się porozmnażały te wszystkie koniki, byśmy mieli zamiast 100 tutaj już 200 albo więcej, a tego nie chcemy. Także trzymamy tutaj no, oddzielnie takie po takich podejrzanych typów, albo takich, którzy się po prostu też mocno, mocno kopią w tej stadzie, walczą mimo tego, że nie mają jajeczek. No, tutaj muszą stać, bo tutaj jak się kopią między sobą, to się nic nie dzieje. Ale widać, że się towarzystwo dotarło. Niech się tam nie ten, z nikim nie kopie. O, chodź Miluś, może uda mi się go pogłaskać, bo wczoraj podszedłem do niego, no chodź. Chodź, zobacz co mam. Chodź. Wujek Mariusz chyba świeże siano dzisiaj rozwiózł, bo widzę, że na wszystkich padokach trwa aktywne jedzenie. O, Filipek i Kłębuszek tu idą. Ich na pewno znacie dobrze, bo oni przez 2 dni otwarte stali w stajni. Tacy byli zasmarkani naprawdę. No chodź, nie bój się, daj się dotknąć do dupki. Masz ładną dupcię w kropeczki. No. Ładny, ładny jesteś. O, można zobaczyć, jak pije sobie. Fajne są te poidło, naprawdę. Taka wygoda z nimi jest. Nawet tutaj jeden osiołek stoi. Ale jak on ma na imię, to nie wiem. Ale ten źrebaczek jest śliczny. Co go uratowaliście. Ma kropeczki naprawdę na dupci. Tłuściuteńki jest. Chodź. Chodź tutaj do mnie. Ty też się pogłaskać widzę. Ty też się pogłaskać. No. No chodź. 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 No chodź, cię pogłaszczę. Troszkę cię tylko lekko cię pogłaszczę. Lekko. <laughs> Lekko cię pogłaszczę. Może ci nic nie zrobię. Tak, wszystkie te kucyki są fajne, fajne. No może nie wszystkie, ale generalnie tu jakby spędzić czasu trochę więcej z każdym, no to każdego by się dało tak oswoić, żeby chodził po prostu jak pies. Może nie każdego, ale na pewno na każdych 10, 9 to by się dało oswoić, żeby chodził jak psiaki. No ale tutaj jest tyle tych zwierzaczków. My nie mamy, nie ma nas aż tylu, żeby wszystkie tak głaskać, oswajać, nie? Dlatego wy troszeczkę dziczejecie w tym stadzie. Troszkę dziczejecie. No, ale ponoć jest najlepszy taki, to się mówi, że najlepszy z takich chów, że sobie koniki same chodzą w większym stadzie, same między sobą ustawiają sobie te relacje, kto rządzi, kto co ma robić. I jakby to jest tak jakby dla nich najszczęśliwszy żywot bez ludzi. Sam już nie wiem. Może i tak jest. Może i tak jest. <laughs> Ale jedno jest pewne, że konie, kucyki, osiołki prawie cały dzień spędzają na czym? Na jedzeniu siana. Na jedzeniu siana. Na jedzeniu siana dobrego. No chodź, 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 chodź. O, ciebie też poznaję, bo ty miałeś jedno oczko mocno chore. Zderzyłeś się z czymś, nawet w szpitalu byłeś. O, pokaż to, pokaż to, pokaż, pokaż. Ci ładnie się zaleczyło. Masz takie troszeczkę bielmo na tym oku, ale było słabo z tym okiem. Myśleliśmy, że stracisz oczko. Nie pamiętam, jak masz na imię teraz. W każdym razie Miluś ma się dobrze. Dupcie ma taką okrągłą. W centki. Bardzo ładny jest ten kucyk. Już dożyłem z niego kawaler. Nie jakiś mały źrebaczek. Sobie stoi tutaj na padoczku dla łobuziaków. Może kiedyś, jak te jajka mu się już pojawią i te jajka wtedy wytnie pani weterynarz, to wtedy będzie mógł pójść do takiego normalnego stada z dziewczynami. Na razie musi tutaj po prostu troszkę sobie postać. Na razie musi troszkę tutaj postać. Nie bój się, oj, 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 oj. To było straszne.